To wyda się takie wręcz banalne, ale mówi się, że w hokeju dużą rolę odgrywają przewagi i dobry bramkarz. Dzisiaj było to chyba widać w waszej grze i chyba to bardzo, i chyba to bardzo po prostu cieszy, że tak dobrze te przewagi dzisiaj rozgrywaliście, no i też Jasiek, też Tomas bardzo dobrze zabronił.
No tak, dzisiaj można powiedzieć, że w końcu zaczęły jakoś funkcjonować te przewagi, bo wcześniej tak średnio nam szło z tym elementem gry, a dzisiaj to zafunkcjonowało, strzeliliśmy dwa gole z przewag, bramkarz też nam bardzo pomógł, zgarniamy trzy punkty i cieszymy się, że przed playoffem wygrywamy kolejny mecz.
Przygotowując się do tego dzisiejszego meczu, zwracaliście jakoś uwagę na ten mecz Torunia z Katowicami, gdzie Toruń pokonał Gieksa?
No tak, na pewno patrzyliśmy na to, co się wydarzyło kolejkę wcześniej, ale do każdego meczu podchodzimy w stu procentach zaangażowani i wiemy, że w tym roku w tej lidze nie ma słabych drużyn, na każdego trzeba być dobrze przygotowanym.
Teraz już wiemy to na pewno, że do play-offu przystąpicie z trzeciego miejsca, ale przed tym spotkaniem mieliście jeszcze jakieś matematyczne szanse, żeby tą Unię przeskoczyć. Liczyliście na to, że realnie jest to cel do wykonania?
Może gdzieś tam z tyłu głowy był, był taki jakby nadzieja była, ale po prostu skupialiśmy się na tym meczu, żeby wygrać za trzy punkty, no i potem patrzyliśmy, co się dzieje.
Wasz trener, kiedy został zaprezentowany jako tutaj właśnie szkoleniowiec G K S-u Tychy, to wspominał, że jego takim jednym z celów jest, żeby dwie linie, atak, obrona grały po prostu blisko siebie. Czy według Ciebie jest to łatwe do nauki?
Myślę, że tak, jeśli, jeśli po prostu zawodnicy zaufają trenerowi i będą chcieli to wykonywać, to myślę, że nie ma jakby problemu z tym, żeby grać blisko siebie. Myślę, że w taki sposób po prostu się tylko łatwiej może grać i jesteśmy wszędzie blisko, jest nas pięciu jakby w każdej strefie i, no i wtedy się łatwiej gra.
We wtorek zakończycie sezon zasadniczy meczem w Sosnowcu. Co tak naprawdę ten mecz może Wam dać? Bo teraz już punkty nie będą miały większego znaczenia, więc o co to jest gra?
No na, na pewno będziemy realizować założenia jakieś taktyczne, próbować może nowych jakichś e, sposobów. Ten mecz tak naprawdę będzie o nic, ale zawsze gramy o zwycięstwo. No i będziemy po prostu próbować coś innego przed play-off, zobaczyć, sprawdzić, gdyż coś będziemy chcieli zmienić po prostu.
Rywal w playoffach ma znaczenie? Chyba poza Sosnowcem to reszta drużyn prezentuje bardzo zbliżony potencjał.
Myślę, że to nie ma znaczenia.
A co w ogóle powinno się liczyć w wyborze tego potencjalnego rywala? No bo wy jako trzecia drużyna jeszcze będziecie mogli wybrać, z kim zagracie.
Będziemy mogli wybrać, ale to już jest decyzja do trenerów, uważam, i no co się będzie liczyło, no. Ja myślę, że nie powinniśmy szpekulować jakby z wyborem z miejsca po prostu kogo chcemy, tylko po prostu pójść z tabeli i wziąć tego, kogo po prostu nam jakby, no, z tego miejsca, którego mamy dostać.
Super.